Dzisiaj będziemy rozmawiać o kosiarkach. Chciałem specjalnie odwdzięczyć się Marcinowi i zaprosić go na boisko piłkarskie, żeby porozmawiać o naszych zakupach nowych zawodników, a dokładnie o zmianie w gamie naszych kosiarek.
Tak, w ostatnich latach w, zaczęliśmy Garden Dedra, tak? Zaczęliśmy tworzyć nową rodzinę produktów. Pierwsze modele pojawiły się o kilka lat temu. Zaczęliśmy dużym sukcesem mikami wysokociśnieniowymi, a teraz w ubiegłym roku wprowadziliśmy pierwsze trzy modele kosiarek i no, w tym roku wprowadziliśmy już znacznie szerszą gamę, nie tylko kosiarek i pozostałych urządzeń, ale dzisiaj opowiemy o samych kosiarkach.
Nasza drużyna teraz liczy dziesięciu e, zawodników. Tak jak Marcin powiedział, zwiększyliśmy ilość asortymentu. Trzech piłkarzy, z którymi zaczynaliśmy w poprzednim, w poprzednim roku, rzeczywiście idealnie się sprawdziła, więc postanowiliśmy dokupić pozostałych. W związku z tym, że w poprzednim roku udało nam się osiągnąć bardzo dobre wyniki sprzedażowe, zdecydowaliśmy się rozszerzyć gamę asortymentową kosiarek spalinowych.
I w tej chwili jest to dziesięć modeli, od czterdziestu trzech centymetrów szerokości koszenia do pięćdziesięciu trzech centymetrów i zdecydowaliśmy się na trzech producentów silników, bardzo dobrej jakości chiński silnik O H V i dwóch renomowanych brandów Loncin i Briggs.
Podbudowę gamy z tego roku stanowiły trzy modele z roku dwa tysiące dwudziestego, dlatego nie mogło w nich zabraknąć sprawdzonych rozwiązań takich jak łożysk kulkowych w kołach, wzmocnionej przekładni wykonanej ze stali stopowej oraz zastosowania regulacji prędkości obrotowej w części modeli.
I w, tak wygląda cała gama, a w, w tej chwili przejdziemy jeszcze do tego, żeby omówić kilka modeli bardziej szczegółowo, chociaż już też część z Państwa miała z nimi styczność w, w tym i w poprzednim roku. Teraz powiem w dwóch słowach o, odnośnie jednego z modeli, dość ciekawy i dość specyficzny, dlatego że jako jedyny w gamie ma przednie koła skrętne. Jeśli chodzi o inne parametry, które są właściwe dla pozostałych, no to jest tutaj zbieżność, czyli uchwyty Wypłaszczone. Jest tutaj panel na napoje. Jest możliwość regulacji prędkości obrotowej i jedno, jednocześnie jest tutaj ssanie, czyli nie mamy konieczności dopompowywania benzyny. Ale to, co najważniejsze, to znajduje się tutaj z przodu urządzenia, mianowicie koła skrętne. I działają one w, tak samo jak w przypadku wózka dziecięcego. Możemy, możemy je zablokować, ale w większości części pracy w, możemy bardzo łatwo manewrować w, w miejscu. Szczególnie dobrze przydaje się to w, w sytuacjach, w których mamy bardzo zalesiony albo zakrzewiony teren, w którym no, mamy dużo przeszkód do pokonania i one świetnie się do tego nadają. Możemy je oczywiście również zablokować, jeżeli mamy jakieś długie, proste przestrzenie pomiędzy tymi drzewami, no to, to wtedy możemy je zablokować. Ze względu na konstrukcję, kosiarka nie ma możliwości wyrzutu bocznego, do tego, żeby nie ograniczać tej przestrzeni bocznej, żeby móc podjechać jak najbliżej tych wykaszanych przestrzeni. Ma oczywiście funkcję mulczowania i wyrzut do kosza. I tak jak pokazałem, kółka skrętne bardzo ułatwiają pracę podczas koszenia właśnie takich trudno dostępnych miejsc. Może na płycie boiska akurat nie ma dużo przeszkód, dlatego zainscenizowaliśmy to podczas koszenia wokół innej kosiarki, ale potem jak mamy długie, proste, to najlepiej jest zablokować w bardzo prosty sposób koła i jak ruszymy i je wyprostujemy, to już będzie, to już się zablokują. Było słychać takie ewidentne kliknięcie, gdzie właśnie koły zostały, koła zostały zablokowane.
Najmłodsze dziecko w naszej gamie asortymentowej, w którym pracuje silnik Loncin, znana, ceniona i sprawdzona konstrukcja na rynku, która zapewnia nam niski poziom zużycia paliwa, niski hałas, niskie wibracje, a przede wszystkim wyższą moc przy zachowaniu mniejszych pojemności silnika. Kosiarka wygląda bardzo, bardzo nowocześnie. Dodatkowo zdecydowaliśmy się zastosować dwa rozwiązania, które będą miały wpływ na wartości użytkowe i komfort pracy tą, tym urządzeniem. Zastosowaliśmy regulację szybkości posuwu kosiarki poprzez zmianę prędkości obrotowej silnika oraz dołożyliśmy panel, na którym, jak widać, można umieścić różnego rodzaju przedmioty.
Gama w tym roku zbudowana jest z dziesięciu modeli i to jest model, który otwiera ją. Szerokość koszenia to jest czterdzieści trzy centymetry. Jeśli chodzi o pojemność silnika, sto trzydzieści dziewięć centymetrów sześciennych. Jako jedyny z całej gamy nie ma napędu na tylne koła, ale wszystkie pozostałe elementy są, są zbieżne, takie jak w centralna, w Regulacja wysokości koszenia czy motylki, które pozwalają nam stabilnie zamocować całą rękojeść. Tak jak powiedziałem, jest to model, który otwiera całą gamę. Jest on dzięki zwartym gabarytom, lekkiej konstrukcji przeznaczony raczej do małych areałów, gdzie sprawdzi się idealnie.
Uf. Udało mi się skosić całą trawę na, na stadionie, ale dzięki tej maszynie, ta jest rzeczywiście tytanem pracy, pięćdziesiąt trzy centymetry szerokość cięcia, sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, silniki cztery i dwie dziesiąte kilowatów moc, która rzeczywiście sprawdza się idealnie w przypadku dużych, dużych areałów. Ten model to tak naprawdę znana, sprawdzona konstrukcja z roku poprzedniego, uzupełniona o regulację szybkości posuwu poprzez zmianę prędkości obrotowej silnika. Idealnym rozwiązaniem przy tej szerokości koszenia jest zastosowanie bardzo mocnej, solidnej przekładni o zębach skośnych ulepszanych cieplnie. Dziękuję Ci za mecz, Marcinie.
Super było.